No, witam, witam, dzień dobry. Na codziennym lajcie. Dzisiaj jest cztery lajty już dzisiaj prowadziłem, słuchajcie, cztery lajty, codziennie lajty. Codziennie lajty robię. Wszystko na lajcie dzisiaj jest. Idę sobie przez ulicę. Słuchajcie, szukam wiosny. Oznak wiosny, piękna, piękna sprawa. O, trzysta pięć osób, o kurwa. O cholera, jasna, za przeproszeniem. No ładnie, no ładnie. No witam, witam wszystkich, witam, dzień dobry, dzień dobry. Na naszym lajcie, słuchajcie. Codzienne lajty z natury, z przyrody. Dzisiaj idę ulicą wprawdzie, ale przyroda jest wszędzie. Patrzcie, jakie drzewo piękne. No hej, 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 witam, dzień dobry. Witam wszystkich po kolei, każdego z osobna i wszystkich naraz. Co on robi? Idzie. On idzie. Idzie ulicą. No, jak to jest, słuchajcie.
Codzienne live'y z, z natury, z przyrody, z dworu. Słuchajcie, codziennie, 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 codziennie. Codziennie live'y. Ile wlezie? O tak. Ktoś mi odpowie? Odpowiedziałem. Po prostu idę i szukam wiosny. Słuchajcie. Szukam wiosny. Bo już jest koniec lutego. O. <laughs> Jakiś motor pojechał. Słuchajcie, no tak jest. Taka jest prawda. Piękna pogoda. Dzisiaj nie ma wiatru. Teraz już jest chłodno wieczorem, ale było gdzieś powyżej dziesięciu stopni. Co ty robisz? Idę. Idę, po prostu idę i rozmawiam z wami. Tak wygląda właśnie ten light. Przynajmniej ten dzisiejszy.
Ale nie sądzę, żeby...
Przemieszczam się po ulicach, po lasach, po parkach, wszędzie gdzie się tylko da. Idę, no szukam wiosny. Szukam przejawów wiosny. Chcę znaleźć wiosnę. Poza tym cel nie jest ważny, ważna jest droga. Cel nie jest ważny, ważna jest droga. Wiesz? No. Dziękuję za zrozumienie. Całe życie człowiek gdzieś idzie. Sama droga jest ważna. No. Po, podziwiam, podziwiam piękno krajobrazu miejskiego. Proszę bardzo. Siema. No siema, siema, witam. Widzicie, jak ładnie? Kto zgadnie, jakie to miasto? Zgadniecie, co to za miasto, czy nie? Macie ochotę, możecie zgadnąć. Z osób pilo, pilotaż nad gabarytów.
Późno jutro wstaniemy później niż na szóstą. Po prostu to i tak jest zaparkowane.
No witam, Wrocław, no. A, przeklnąłem, bo się zdziwiłem, że tyle ludzi weszło. Wrocław, no. Wrocław, przedszkole siedemdziesiąt dwa? A gdzie jest przedszkole siedemdziesiąt dwa we Wrocławiu? A o ile to o wrocławskie chodzi? Wrocław, Wrocław. No dziękuję, dziękuję, dziękuję. Dziękuję za lajki. Witam, witam, dzień dobry. Wojtek, witam. To w Lublinie, przedszkole numer siedemdziesiąt. A, w Lublinie. Nie byłem w Lublinie. Pozdrawiam Państwa. Nie byłem. Jan, Janko, Jarkowo. Też nie byłem w Jarkowo. W Jarkowie. Idę sobie ulicą. Idę sobie ulicą. A Wrocław, tak, jesteśmy we Wrocławiu. Jak ktoś chce, może zgadnąć, jaka to, jaka to dzielnica, jakie to osiedle. Wrocław. Ja mówiłem wcześniej. Wrocław, Wrocław, Wrocław. Słuchajcie, Wrocław. Rób dymy? No tu nikogo nie ma. Tu nikogo nie ma. Słuchajcie, tu nie ma jak dymów robić. Nikt nie usłyszy, nikt nie zobaczy, wszyscy w domach pozamykani. Musiałem gdzieś w tłum ludzi iść. <laughs> No. Tak to wiesz, to nie będzie efektu. Tutaj jest taka okolica, że o tej godzinie to wiesz, to ludzie po domach siedzą. Zresztą zimno jest w sumie, nie? Tak w sumie ładny dzień był, ale, ale zimno i ludzie się do domów pos-, poschodzili już. Do gdzie? A, do Sopotu. Ja nie byłem w Sopocie. Nie byłem w Sopotu, w Sopocie nigdy. Nad morzem to byłem w różnych miejscach, ale w Sopocie akurat nie byłem. Do Sopotu.
No. Ten kanał to się rozwija, codziennie lajty robię. Codziennie są lajty. Non stop lajty robię, słuchajcie. Dużo lajtów. A to jest taki kanał, który dotyczy w ogóle różnych rzeczy. O kurczę, patrzcie się, co się stało. Yeah. Nie, no jak ja tu mieszkam, nie będę dzwonił ludziom do domofonu. Nie, no nie będę, ja tu mieszkam. Bo myślę, że zwariowałem czy coś. To musiałbym do jakiegoś innego miasta pojechać, żeby takie coś robić. <laughs> Ja mam tutaj, ja mam tutaj, ja mam tutaj za dobrą reputację, żeby takie rzeczy robić. Nie, nie gram. Nie gram w tą grę. Gram w, co jakiś czas w inne gry, ale w to, w to nie gram. W Far Cry'a gram trochę, wiesz? W Far Cry'a i w, w Twierdzę. Ale to czasami tylko. Far Cry. Moja ulubiona to będzie Far Cry cztery. Najbardziej mi się podoba. A te późniejsze wszystkie to już mi się nie podobają. Far Cry cztery. W kosza? Nie, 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 nie lubię. Znaczy nie gram, bo nie gram, no, no bo nie, nie chodzę do szkoły, ani nie trenuję, no to nie gram, nie? Nie. Wiesz, nie. W sumie to dawno w nic nie grałem już. Już pokończyłem szkoły, to nie gram, nie? A tak prywatnie to nie gram, bo to nie mam czasu. Ani ochoty. Znaczy czas by się znalazł, jak ktoś... No to jest tak, tak się mówi, nie mam czasu, nie? Ale tak naprawdę czasu, jak ktoś chce coś robić, to znajdzie czas. Ale ja nie mam jakoś ochoty na to. Nie, nie gram w Roblox, nie. Nie gram. Nie gram w Roblox. Nie mam czasu na granie. Mówię, czasami jesienią gram w Far Cry'a i w Strongholda, czyli w twierdzę. I nic poza tym. I nic poza tym. Ale tu wali z tęchlizną, kurde. Taka meblówka.
Patrzę sobie na kontenerek. Nic nie ma. Dobra, jakaś meblówka rozwalona. sto lat, sto lat. No, niech żyje, żyje nam. Także widzicie, co się dzieje. O, dziękuję za lajki. <laughs> Ale wy macie to. Słuchajcie, dwunasta minuta. Dobra, słuchajcie, ja kończę, bo jest, zaraz mi się bateria wyczerpie. Dziękuję wszystkim za uwagę, za obecność tutaj. Codziennie lajty robię. Teraz po ciemku to tak, to jest taka specyfika właśnie ciemne, ciemnego otoczenia, nie? Że tak jakby umiesz. No i <laughs> no i tyle, słuchajcie. Dziękuję za uwagę, zapraszam. Coś widzę, że dużo, dużo Państwa przychodzi. Bardzo jestem wdzięczny Państwu, że tak licznie odwiedzacie ten, tego lajta. Bardzo mi się to podoba. Zapraszam. Zapraszam codziennie na wizyty tutaj, na odwiedziny. I będę Państwa oczekiwał również o innych godzinach i w inne dni. Zapraszam właśnie do odwiedzenia kanału. Tam są różne filmy. Będzie więcej. Nie wiem, czy się wszystkim spodobają, pewnie nie, ale to nie jest dla wszystkich, więc tak musi być. No halo, halo. Proszę o, o następny zestaw pytań. Słuchajcie, zaraz mi bateria padnie, także rozłączam się. Tam jakieś dwa procent zostało, więc dziękuję jeszcze raz i żegnam się na tę chwilę i do widzenia następnym razem. No na razie.